Ja się nie poddam, aż w końcu Polska czegoś nie wygra. No po prostu się nie poddam. To losujemy. Uwaga, z kim będziemy grali? O, Polska w pierwszej grupie od razu, mecz otwarcia. O, z Francją nie będziemy grali, nie będziemy grali z Argentyną. Ekwador! Jest dobrze. Jesteśmy organizatorami. Kurwa, wszystkie... O kurwa! Portugalia! Powtórka. I USA! No to z USA żeśmy grali niedawno temu, ale fajna grupa nam się trafiła, mega mi się podoba. Polska organizatorem, dokładnie. No została wylosowana jako pierwsza. Ej, no to skoro jesteśmy gospodarzami, będziemy... Bo ja mam 3 stadiony polskie wgrane. Stadion w Gdańsku, Narodowy i stadion pod Beskidzia mam wgrany. I taki składzik na Ekwador. Lecimy? Lecimy. Od razu ofensywnie do ataku. No, takie wyniki są w porządku, może proszę, bez samobójów dzisiaj, bo mnie szlak trafi. O nie! Poprzeczka, proszę wybij! Okej, dobra, było groźnie. Kurwa, zobacz, co oni robią. Szczęsny broni. No, <laughs> no nie o to mi chodziło tym podaniem. Stracę bramę przez to. Oczywiście, że tak. No zjebałem. Strasznie. Co to było za podanie chujowe? Przegrywamy z Ekwadorem, no niestety. Ej, co? Już koniec? O fucking, jak szybko zleciała ta połowa. Grosicki! Ale piękny gol! 1-1! Ale pięknie! Ale brawa! Pięknie! No i ustawienie dało radę. Grosicki wszedł z ławki. No jebnął, jebnął, ale jebnął, masz rację, jebnął. Piękna akcja, Grosicki pięknie, ale się obcięli obrońcy. Jest! Grosicki, jakie wejście smoka! 2-1! No i pięknie. Wygrywamy. I już tego nie oddamy. 13 kałapek, co ty gadasz, ale 10 już od razu wzrosło. Widzisz, aby powiedzieć i już jest. Grosicki! Przegrywaliśmy, wygrywamy, elo. Grosicki znowu. Oj nie! <laughs> O kurwa! Ja pierdolę, mogłem zjebać cały mecz. Wygraliśmy. I ta taktyka chyba jest spoko. Portugalia remisuje, czyli jesteśmy liderem. Zobaczcie, co Senegal odjebał. 4-0 Francję. Ja pierdolę, Mistrzostwo Świata na stadionie pod Beskidzie. Ja tak naprawdę nie wiem nawet, co to jest za stadion, nie? Ale ładnie wygląda, wszystko działa, nawet tego nie dostrzegłem. Dośrodkowanie Lewandowski! Ajajaj, Portugalia będzie tu niszczona na tym stadionie. To jest niesamowite, że nas wylosowało jako gospodarzy w ogóle. O! Nie, Cristiano! Nie! Rybus jeszcze tam dobijał, <laughs> kurwa. Z tamtego folderu. Go usuń, Robert, ale to wyjął! Zieliński! No patrz, Rui Patricio. Pięknie! No i leci, kurwa. Od godziny już leciał. Dośrodkowanie, ale piła, no i... Czajcie, że mam gałkę w górę skierowaną teraz miałem? W prawy górny róg miałem dokładnie gałkę. Poszło na rzut rożny. Nie!
No. No. Ale chujnia. Robert nadal w kadrze, bo te padachy nic nie grają. Nie, jak mnie zrobił Leo! No i właśnie o tym mówiłem, że on będzie mnie wkurwiał. Jedna trudność gry odblokowuje się po 5 wygranych meczach. Grosicki, ale gówno! Bo cały czas wyświetlenia tam rosną. Jaj, jaj, jaj! I tak spalony, <laughs> ale byłaby piękna brama. O, Maradona! Moderona! O nie, Cristiano może dobić, ale Dawidowicz, kurwa! Lewy, proszę? Lewy? Jest! O mój Boże, myślałem, że nie wpadnie, ale gol! Od dwóch słupków. Ale brama piękna. Od dwóch słupków, ale już się bałem, że nie będzie. Kurde, w karnych wygramy, <laughs> ale tu nie ma karnych, to jest grupa. Koniec, koniec, 1-1. Ja nawet chyba nie muszę wygrywać, wam powiem szczerze, bo już ojebałem wszystkich, co mogłem. Czyli jeżeli zremisujemy, to wychodzimy z grupy. Nawet możliwe, że z pierwszego miejsca. To zależy jak tam ile Portugalia goli strzeli. No dobra, to my możemy tylko zremisować, ale z USA możemy wygrać i będzie pierwsze miejsce. A dobrze by było, bo ja nie chcę grać z Hiszpanią. Ja chcę pierwsze miejsce mieć w tej grupie, proszę. Mimo wszystko, Szczęsny, okej. O! Kuba, to dla ciebie gol. A kurwa tam. Kurwa, ale leci. Wow! Co odbiło? I jest gol! Jeszcze brawa dla Kuby! Dziękuję. O, pierwszy raz się nałożyły. Robimy głosowanie na czacie. Kebab na cienkim czy na grubym cieście? A póki co wygrywamy! Mamy pierwsze miejsce, może nie wyjdziemy na Hiszpanię. A będzie beka, jak Hiszpania przegra i będzie miała drugie miejsce. No to się wkurwie troszeczkę. Misiany na cienkim? Może zamów sobie na streamie i my decydujemy o zamawianiu i dodatkach. Nie, bo wy mi dacie takie ostre, że mi dupę wypali. Ja nienawidzę ostrego. Nie! O wow, spojenie! O fuck! Jaka dziura! O Jezu, wyjebał się. Mamy to! Wychodzimy z grupy z pierwszego miejsca! Nadanie, proszę. No dobra, zobaczmy, jak wyglądają grupki. Polska na pierwszym miejscu. I taka jest drabinka. No to piąty mecz i do domu raczej, bo Brazylię trafię. Kurwa tam, rozjebiemy ją. Polska, Dania, o ćwierćfinał World Cup. Ale z tą Danią może wyjść trochę jak ze Szwajcarią wczoraj. Ale ja zawsze O kurwa mać. No i się zaczyna, ja pierdolę. Bo gol praktycznie w tej samej minucie co wczoraj ze Szwajcarią. Kurwa, znowu będziemy grali 50 w ataku dzisiaj, coś czuję. No pan co odjebał? No Boże, czemu? Cash, dobrze, Lewandowski jest! Od razu remis! Pięknie! Teraz możemy grać trochę ofensywnie, ale piękna brama! No ta, z pierwszej, idealnie! O kurde, to może być ciekawy mecz, to może być mecz typu 3-2 też. Kurwa, proszę, nie.
Uff, tylko że jeszcze żadnego takiego meczu nie wygrałem nigdy, więc mam nadzieję. Proszę, Robert! Robert! O mój Boże, czemu ja? Tam u nich to może i tak. Nie! Jest! Szczęsny! Łukasz, normalnie. No nie, uff! Grosicki pięknie, Lewandowski! No i patrz! O, Franek! Franek! Jest Franek! Frankowski 2-1! Wygrywamy! Ale tiki takie zajebałeś, no bez kitu. Piękna akcja. Cudowna. Nie wybronił teraz, leżeć tam. Ale ja nie miałem takiego błędu. Ja pierdolę, no oni teraz odegrali tiki-takę. A bez kitu ktoś pisał, że będzie 3-2. O kur... Karny! Ale go zrobił Grosicki! Jezu, dogrywka. Ale mnie wykosił chamsko! Milik, ładuj. Jest! Jest gol! Myślałem, że wyjmie, a nie wyjął! Strzelił! Bramę! Co jest? Po rękach! Daj na 5 minut Szczęsnego na atak. Borys, ja tu walczę o życie. Koniec! Mamy to. Jednak z Urugwajem gramy. Brazylia przejebała. Po dogrywce też. Proszę do mamy każdego, kto anuluje. Suby jest! 2100! Udało się w końcu. Polska, Urugwaj o półfinał Mistrzostw Świata. O kurwa, kurwa, ileś ty dał teraz. O, pa, co robi lewy? Lewandowski! Aj! O, patrzcie! Grosicki wychodzi, Grosicki! Aj, broni! Ale celny strzał z lewej nogi. Trochę wolniej. A może jednak Płacheta. Robert! Aaaa! Taktyka na mecz jak u Chorwacji. Wygrali mecz w podstawowym czasie gry. Opcjonalnie. <laughs> Nioj! Co to w ogóle za podanie? No i zawsze to wybroni. Szmaciarz na bramce. Dogrywka. O. Boże, mam tak mało ludzi w obronie. Leżeć, kurwa. Czerwona będzie. Proszę, sędzio. Kurwa. <laughs> Jasny gwint. Przejebane troszeczkę. Cała Polska wierzy, ja wiem. Ale jest problem lekki. Dobra, Szymański. Celnie. <laughs> Ale nie. Teraz może Bóg zaproszę. No ty kurwa. Lewy? Aj, no nie! Było blisko! Zieliński, Lewandowski, proszę, lewy! No, jak on wszystko broni! Nie, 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 proszę, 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 tylko nie to. What? Szczęsny! Chyba że w ostatniej plus 0, koniec, karny, no nie, no nie. Rzuty karne. Nie chcę tego przepierdolić. Jestem najbliżej półfinału dotychczas jak byłem. Karne. Karne o półfinał, kurwa. Liczymy na ciebie, dzięki. Robert, w którą stronę? Ja myślę, że prawe okno. Proszę.
Kurwa! Wszystko się zjebało już. Jeszcze raz w prawo. Przegrałem, no. Już chyba przegrałem. Okej, dobrze. Boże, rzucam się w lewo teraz. Mundial poszedł się jebać? Nie, nie, może jeszcze nie. Cavani? Jest! Jest remis! Nie, dobra, teraz w lewo. Płacheta, proszę. To po ziemi może. O kurwa. Za blisko środka. Nie wiem, co będzie z tego. Dobra, nice, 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 nice. Późno się rzuca ten bramkarz coś. Może 133 ludzi ogląda jak... Chciałem zostać w środku, ale żeby nie zjebać. Jest! Jest, jest, jest! Ja już od razu widziałem, jak ten bramkarz leci. Nie, proszę, tylko nie pudło. Kurwa, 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 nie, nie. Co teraz? Co mam teraz zrobić? Kurwa. Lewo, dobra. No kurwa mać. Przykre, smutno. F na czacie poproszę. Smutno w chuj. Nigdy mi się nie uda wygrać. Obstawiamy, kto wygrał finał. Ja myślę, że wygrała Argentyna. Zagrała w finale z Urugwajem, a Chorwacja z Hiszpanią zagrała w meczu o trzecie miejsce i Hiszpania wygrała. Mówiłem! Mówiłem! Tylko że znowu nie trafiłem wyniku, bo Chorwacja wygrała z Hiszpanią, ale drugi raz obstawiłem dokładnie. Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na dnie, bo chcę.